Obraz Boga niewidzialnego. Nauczanie domowe. 3 maja. List do Kolosan, rozdział 1, wersety od 12 do 16. Z radością dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia, bo w Nim zostało wszystko stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Święty Paweł chce nam powiedzieć, Bóg nam się pokazał. Do tej pory to było niemożliwe, nikt nigdy Boga nie oglądał, a w tej chwili Bóg się objawił w Jezusie i przez Jezusa. I na obliczu Chrystusa widzimy oblicze Boga. Jezus to powiedział wprost. Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. W Jezusie widzimy, jaki jest Bóg, kim jest Bóg, jakie ma cechy, jakie ma zamiary, jakie ma plany. W Jezusie wszystko to widzimy. Do tej pory tego nie było. W Starym Testamencie był zakaz wyobrażania sobie nawet Boga. Nie widziałeś, nie wiesz, jak wygląda, więc nie twórz Boga na swój obraz, na swoje wyobrażenie. Gdy pojawił się Syn Boga na ziemi, sprawa stała się jasna. Tak można oglądać Boga. I stąd wierzący przyjęli, że to zdanie świętego Pawła i cały proces doprowadziły do sytuacji, w której możemy powiedzieć, tak, Bóg przyjął ludzką postać. Tę ludzką postać można namalować. Wiemy, jak wygląda. Nie ma tutaj nic sprzecznego. A Paweł powie więcej. On jest pierworodnym całego stworzenia. Całe stworzenie też się w nim odbija. Widzimy więc zarówno Boga, ale też widzimy pierwowzór wszystkiego, co Bóg stworzył. Że w Jezusie te obrazy się łączą. Zatem kontemplujemy to, jaki jest Bóg w Jezusie i kontemplujemy to, jak Bóg chce uczynić cudownym, wspaniałym, powiedzielibyśmy idealnym człowieka, bo widzimy to wszystko w Jezusie.
A więc obraz Jezusa Chrystusa pokazuje nam coś z Boga i coś z tego ideału człowieka, który Bóg zamierzył. To jest idea sztuki chrześcijańskiej, wyobrażenia, które przeniesione teraz na papier, na płótno, na drewno, staje się kopią tego, co robi Bóg, wprowadzeniem w tajemnicę. I dodajmy, dawniej nie mieli ludzie tak abstrakcyjnego myślenia, by odrywać ideę od przedmiotu. Dla nich ten posążek, ta figurka, ten obraz był samym Bogiem. My wiemy, że tak nie jest. Ten obraz, ta figurka to nie jest Bóg. To jest obraz i to jest figurka. Boga nikt nigdy nie oglądał. W Jezusie mogliśmy Go zobaczyć. A to, że coś jest narysowane, coś jest stworzone, to nam tylko przypomina właśnie to wydarzenie, wcielenie, czyli zmaterializowanie Syna Bożego. I dodajmy nie tylko ten proces takiego abstrakcyjnego myślenia, czyli odrywania pojęć od rzeczy, ale również proces techniczny postąpił naprzód i powstaje film. Film to milion obrazów. Czyli krótko mówiąc, ci, którzy uważają, że nie można namalować Jezusa, mówią, nie można nakręcić filmu na temat Jezusa. No bo to jest stworzenie miliona obrazów. I to jeszcze gorzej, taka ilość, kto to widział. Ale widzimy, jak fałszywe jest to myślenie. Ono wynika z niezrozumienia tego, co napisał święty Paweł. Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego. Nie jesteśmy bałwochwalcami. Nie oddajemy fałszywego kultu, fałszywej czci czemuś, komuś, kto nie jest Bogiem. Nie. My oddajemy kult jedynemu Bogu, który dał nam obraz, który dał nam zobaczyć, jak wygląda Jego Syn. A w związku z tym każdy może powiedzieć, tak, tak wygląda, mogę ci to nawet narysować. Tak Jezus się urodził, tak Jezus nauczał w świątyni, tak uzdrawiał, tak umarł, tak zmartwychwstał. Mogę ci to nawet narysować. Opisuję ci to słowem, opisuję ci to filmem, opisuję ci to obrazem. Zadanie dla ciebie na dziś. Kształtuj obraz Chrystusa w swoim sercu. Kształtuj obraz oparty na słowie, oparty na dobrej nowinie. Niech ci w tym błogosławi ten, który dał swojego Syna. Niech ci błogosławi sam Syn, niech ci błogosławi ten, który to wcielenie wykonał, Duch Święty. Amen.